Wojna, która już ponad 6 miesięcy trwa na Ukrainie, dotknęła nas wszystkich, i dorosłych, i dzieci. I teraz w sposób szczególny, kiedy zbliżamy się do rozpoczęcia roku szkolnego, myślimy o tym, aby zapewnić na Ukrainie dzieciom przede wszystkim takie najpodstawowsze warunki nauczania. Mnóstwo dzieci dzisiaj niestety przez zrujnowane szkoły czy zniszczone domy nie mogą rozpocząć roku szkolnego, tak jak to zazwyczaj było. Dlatego staramy się właśnie w ramach pomocy przez Kościół katolicki, którą otrzymujemy z Polski, przez Caritas Polska, przez wszystkie parafie, przez cały naród polski, pomagać tym dzieciom, przede wszystkim zapewniając im te podstawowe rzeczy dla szkoły, czyli tornister, i za to chciałbym bardzo serdecznie podziękować. Oraz staramy się, aby tam, gdzie jesteśmy, żeby zapewnić dzieciom dzisiaj, na ile to jest możliwe, bezpieczeństwo i przede wszystkim, aby się czuły, że ktoś o nich pamięta i ktoś się troszczy o to, aby mogły, tak jak inne dzieci, cieszyć się swoim dzieciństwem i mieć możliwość uczyć się i rozwijać się.